Cześć! Witam Was w dzisiejszym odcinku sprzątania kurnika w hodowli kur oraz tutaj tak ogólnie tego pomieszczenia, gdzie znajduje się kurnik, oraz również w tym odcinku chciałbym zagrabić wybieg dla kur, lecz nie wiem, czy mi się to uda zrobić, ponieważ w tym momencie pada deszcz, no i jest dosyć mokro na wybiegu, ale myślę, że uda mi się zrealizować dzisiejszy plan na odcinek. Także zapraszam Was do oglądania. Tutaj mam w kurniku zrobioną taką prowizoryczną lampę. Jak widzicie, jest to lampka biurowa, podwieszona pod sufitem i po prostu jest dociągnięty prąd przedłużaczem. Przedłużacz idzie na zewnątrz i z domu ciągnę prąd tutaj do kurnika. Nawet to światło coś daje, lepiej znacznie widać. Także co? Trochę się tego tutaj nazbierało. Ostatnio kury siedziały cały dzień w kurniku, bo cały czas padało, nie chciałem ich puszczać na to błoto. To trochę tutaj przegrzebały, więc chciałbym to wyrzucić. No i oczywiście dać im czystej słomy na pościelenie. Zaczniemy sobie oczywiście od demontażu grzędy, żeby mi się łatwiej sprzątało. Tutaj sobie również z gniazd odkręcam tę deskę, aby wygarnąć wszystko ze środka i dać później czystej słomy. Oraz również chciałem tutaj w progu tę deskę wymienić na szerszą. Zobaczymy, jak to jest. Widziałem u innych hodowców na filmach, że też przesypuje się obornik z kurnika do zewnątrz. U mnie również ten problem zaistniał. Myślę, że jak dam szerszą deskę, to może to trochę zniweluje ten problem, ale zobaczymy. Także jeszcze tą deskę odkręcę i wymienię sobie na szerszą. I jeszcze chyba zapomniałem dodać, że dzisiaj jest sobota, 5 października. Ten film myślę, że pojawi się za tydzień. Coś koło soboty, niedzieli. I jeszcze chciałem dodać, że to sprzątanie kurnika nie będzie takie generalne, bo chciałbym chyba tak za 2-3 tygodnie zrobić takie główne sprzątanie na zimę, przygotować tutaj wszystko w kurniku. Jeszcze jeżeli mi się uda, to zrobić drobny remoncik, kilka zmian tutaj wprowadzić. Lecz tak jak na razie chciałem tu posprzątać, bo jest dosyć brudno. Tutaj się zrobiło, kurki trochę naniosły, no i narobiły. Ale to jest normalne. Także już sobie przygotowałem taczki, grabki. Tutaj wszystko sobie poodkręcałem tak jak trzeba. Więc mogę sobie zgarniać. Tutaj ktoś statyw postawił i przeszkadza. Oraz szufelkę, ale ona się przyda do czegoś takiego.
Ale oczywiście najwięcej jest tutaj, w rogu. Wszystko kury nagarnęły, co było. Mogę wam pokazać, ile tego jest. Po prostu z całego kurnika jest wszystko zgarnięte tutaj do rogu. Również zauważyłem, że od tygodnia w tym gnieździe nie było żadnego jajka. W trzech pozostałych nosiły jajka, a do tego nie nosiły. Także już pasowałoby tutaj posprzątać. Jak widzicie, ile stąd tego wszystkiego jest. Również z gniazd sobie powyrzucam tą starą słomę i również na spodzie miałem siano. Ale siano chyba się nie będzie sprawdzać w tej funkcji, więc dalej będę stosował słomę. To ja sobie tutaj zgarnę na środek i zaraz będziemy ładować na taczki. Z całego kurnika, jak widać, wyszła taka kupka gnoju. Myślę, że mogą być tutaj dwie, dwie i pół taczki. Zaraz zobaczymy. Ja sobie wszystko załaduję i wywiozę w pole, tam rozrzucę. Chyba pokażę wam ten proces w przyspieszonym tempie, ale jeszcze zobaczę, jak to mi wyjdzie.
Także jak przed chwilą widzieliście, kurnik mam już wysprzątany. Wszystkie jego elementy są z powrotem przykręcone na miejscu. Jak widzicie, tutaj mam przygotowany słoik z suchą dezynfekcją. Po sprzątaniu trochę tutaj posypię podłogę, szczególnie w okolicach grzędy. Zawsze ona zapobiegnie rozwojowi jakichś tam nieprzyjemnych chorób. Oraz mam za sobą przygotowany worek z trocinami, którymi posypię również podłogę w kurniku. A później jeszcze na to wszystko dam słomę. Suchą dezynfekcję zastosowałem. Teraz posypię podłogę trocinami.
Tak to wszystko się prezentuje. Tutaj nałożyłem grubą warstwę czystej słomy do gniazd. Oraz jak widzicie posypałem słomy na podłogę. Oraz tutaj wymieniłem tą deskę w progu na trochę szerszą. Zobaczymy, może będzie się lepiej sprawdzać. Jednakże chyba nie pograbimy dzisiaj wybiegu dla kur. Widzicie, cały czas kapie z dachu, czyli że non stop pada. Oraz już tutaj nie będziemy przeszkadzać kurkom. To jedynie sobie pozamiatamy przedsionek przed kurnikiem. I chyba to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. No tutaj o to miejsce mi chodzi. Wyjście z szopy. Możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tutaj cały czas kapie. No tutaj to miejsce sobie pozamiatam, bo trochę się naśmieciło. O, tutaj mam beczki na zboże, jeszcze nie uzupełnione, ale spokojnie, wszystko w swoim czasie. Sucha dezynfekcja. Oraz jak na razie 6 jajek dzisiejszego dnia. Zobaczymy, może jeszcze kurka jakaś zniesie. Oraz tutaj mogę wam pokazać tabelę, jak wygląda nośność kur w ostatnim czasie. 30 września 10 jajek, 1 października 8, później 9, 8, 8. No i jak na razie dzisiaj jest 6. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. To co? Biorę się za miotłę, no i jedziemy. Wziąłem sobie małą zmiotkę, aby dokładnie z kącików powymiatać. Te śmieci, jak widzicie, pióra z kurnika lecą, słomy trochę, zboże z beczek się wysypuje. A tutaj sobie pozamiatam.
Jak jest ładnie pozamiatane, to od razu to wszystko lepiej wygląda. W kurniku również to wszystko lepiej się prezentuje. Oraz od razu ładniej pachnie świeżą słomą oraz trocinami z suchą dezynfekcją. Kurki jeszcze się kręcą po dworze, ale zaraz zaczną tutaj przychodzić, bo raz się robi powoli trochę zimno od tego deszczu. Chodzą sobie cały dzień po nim, to już pewnie zmarzły. To tyle by było w dzisiejszym odcinku z wyrzucania obornika z kurnika. Zapowiadam Wam również w tym momencie odcinek z wyrzucania obornika, z takiego sprzątania kurnika przed zimą, przygotowywania kurnika do zimy. Także co? Do zobaczenia, cześć!